Cześć, słuchacie pięćdziesiątego drugiego odcinka podcastu A I po godzinach. Ja nazywam się Wojtek Oronowicz-Jaśkowiak, zaś A I po godzinach jest to podcast o zastosowaniach technologii informacyjnych w naukach medycznych oraz w naukach społecznych. Jak już sami widzicie po tytule tego dzisiejszego odcinka, nie będzie może jakiegoś jednego tematu przewodniego, ale nazbierało się kilka spraw, o których pomyślałem, że warto byłoby je Wam przedstawić na antenie tego podcastu. Przede wszystkim cieszę się bardzo z tego, że powoli już badania do mojej pracy doktorskiej z informatyki ruszą, że będę mógł już prowadzić pierwsze obliczenia, które następnie będą wykorzystane do przyszłej rozprawy. Tutaj może nie tyle miałem opóźnienia w realizacji tego projektu, bo to, co właściwie mogłem zrobić do samego momentu uzyskania materiału treningowego, no to to właściwie zrobiłem. Powstała dosyć rozbudowana koncepcja, powstał również pomysł na to, jaki chcę mieć wkład do nauki, oprócz oczywiście tego aspektu stosowanego. Tutaj jest pomysł na to, żeby odnieść się do wniosków z grupy roboczej do spraw rozwoju sztucznej inteligencji Komisji Europejskiej, w takim ogólnym zarysie o to, że każde rozwiązanie, które gdzieś wykorzystuje w sobie algorytmy uczenia maszynowego, powinno spełniać pewne kryteria społeczne, powinno być przede wszystkim interpretowalne dla eksperta. I z tej właśnie interpretowalności, jednak w nawiązaniu do konwolucyjnych sieci neuronowych, chciałbym, chciałbym się na tym oprzeć, chciałbym, żeby to była moja główna oś w pracy nad moim drugim doktoratem. I cieszę się bardzo, dlatego że powoli te badania już ruszą. Mam już, tak jak mówiłem, ten zarys teoretyczny, ale no, nie pozostaje właściwie nic innego, jak już tylko przejść do praktyki i sprawdzać te moje różne pomysły już na wybranych problemach. Aby rozpocząć badania tego typu, po pierwsze konieczna była wcześniejsza zgoda Komisji Etycznej. Pewnie jak kojarzycie z poprzednich odcinków, ta zgoda trochę się przeciągała, ale ostatecznie udało się ją uzyskać i mam ją od właściwie początku wakacji tego roku. Odkąd ją mam, no to zacząłem się już zastanawiać nad tym, jak już zredagować pismo na przykład do prokuratorów, do komendantów policji, o to, żeby materiał wysłany z takim pierwotnym zamiarem dokonania najpierw oceny przez biegłego sądowego, żeby jeszcze uzyskać ich dodatkową zgodę na to, żeby taki materiał wykorzystać już do celów badawczych. Takie pismo zostało zredagowane, nawet stworzyłem taki mini formularz informacyjny. Po pierwsze z tym, do czego te badania mają doprowadzić, jaki właśnie jest ich cel, jak ten materiał badawczy będzie użyty, też z takimi zapewnieniami, bo wydaje mi się, że to może być szczególnie, szczególnie ważne u osób, które nie mają codziennego czy też bardziej takiego powszechnego kontaktu z sieciami neuronowymi, no, że te sieci nie zawierają obrazów same w sobie, że nie ma ryzyka gdzieś wypłynięcia danych. Oczywiście są specjalne sieci, które umożliwiają chociażby tworzenie sztucznych czy też wygenerowanych z dziesiątek tysięcy nowych obrazów. Natomiast ta sieć, no po pierwsze nie będzie miała architektury, która to będzie, która, która to będzie umożliwiała, czy też właściwie niemożliwe byłoby wyciągnięcie z niej informacji tego typu. W każdym razie zgoda została przeze mnie uzyskana i w dalszej kolejności zająłem się redagowaniem tego pisma, które potem było wysyłane z pismem o prośbę o wyrażenie zgody na realizację badań naukowych. I już powoli mam pierwsze okazje do tego, żeby pisma tego rodzaju wysyłać. Czekam na, na pierwsze informacje zwrotne i już właściwie nie mogę się doczekać, aż, aż same badania ruszą. Oprócz tego też ostatnio ukazał się nasz nowy artykuł w Postępach Psychiatrii i Neurologii. To są badania, o których Wam mówiłem w ostatnim czasie, dlatego już nie będę się jakoś bardzo powtarzać. W tych badaniach chodziło z grubsza o to, żeby stworzyć taką sieć neuronową, która będzie różnicowała binarnie pomiędzy brakiem lub obecnością materiałów pornograficznych, ale z udziałem osób dorosłych. Naszą nowością i naszym wkładem w to zagadnienie było wykorzystanie materiałów o charakterze fetyszystycznym. Coś, co jest może z jednej strony pewnym ułatwieniem dla rozpoznawania określonych wzorców, dlatego że wystarczy właściwie niekiedy w przypadku jakiegoś fetyszu wykrycie danego obiektu na zdjęciu i właściwie już można podejrzewać, że to będzie zdjęcie o charakterze fetyszystycznym. Z drugiej strony to nie było wcale takie oczywiste, że tutaj nie będzie większych problemów z różnicowaniem typem zdjęć, dlatego że przy takiej prostszej klasyfikacji, przy chociażby aktywności seksualnej lub braku aktywności seksualnej występują chociaż, czy też występują częściowo narządy płciowe. O tutaj, jeżeli chodzi o O fetyszyzm. Bardzo często jest tak, że na danym zdjęciu występuje tylko fetysz, nic innego, albo fetysz z osobą, która no niekoniecznie musi być rozebrana, bardzo często są to osoby ubrane, więc nie było to wcale takie oczywiste, że to będzie proste do realizacji, ale się okazało, że jak najbardziej o takim zastosowaniu można również mówić. Artykuł, tak jak mówiłem, jest już dostępny, można się z nim jak najbardziej zapoznać. Jest dostępny do pobrania za darmo na stronie Postępów Psychiatrii i Neurologii. Powoli wracam też do mojego pierwszego doktoratu, czyli do badań zwi- związanych z diamentowym grantem, czyli do jeżdżenia po zakładach karnych. Na szczęście jakoś bardzo dużo tego, tych wszystkich wycieczek po zakładach karnych już mnie nie czeka. To będzie raczej kwestia kilku miesięcy i domknięcia już tego etapu. W tej chwili jestem w takim, na takim etapie badawczym, gdzie brakuje mi kilkudziesięciu osób po prostu z zakładów karnych, nieskazanych za przestępstwa przeciwko wolności seksualnej, ale po prostu odbywających karę pozbawienia wolności za różne czyny, za jakieś agresywne, za nieagresywne, związane z uszczerbkiem na zdrowiu innych osób, ale takich, które również innych osób bezpośrednio nie dotyczyły. Czyli jednym słowem stworzenie takiej grupy kontrolnej osób, które po prostu odbywają karę w zakładach karnych. Dlatego, że celem mojego doktoratu jest porównanie osób, które odbywają karę, karę za przestępstwa przeciwko wolności seksualnej i mają przy tym diagnozę zaburzeń parafilicznych, czyli diagnozę zaburzeń preferencji seksualnych, porównanie ich z osobami, które również odbywają karę w zakładach karnych, również za jakiś czyn seksualny, ale takiej diagnozy nie mają. I się gdzieś pojawił od razu problem, że właściwie może się okazać, że coś, co próbuję mierzyć, no jest jakimś artefaktem, dlatego że na przykład, nie wiem, satysfakcja, czy też um, ogólnie to, co byśmy nazwali potocznie taką witalnością czy żywotnością, w zakładach karnych może być po prostu z definicji mniejsza, tak? Bo to jest dosyć specyficzne środowisko i stąd właśnie pomysł na włączenie grupy, grupy kontrolnej, żeby jeszcze mieć pewność, że nie ma takiego, albo też może zmierzyć, w jakim stopniu ten globalny czynnik, który będzie wpływał na te wszystkie zmienne, które gdzieś tam mierzę, będzie się po prostu bezpośrednio przekładać na moje wyniki główne. Także grupę kontrolną praktycznie już będę kończyć. Jeszcze była kwestia związana z tym, żeby przedłużyć okres realizacji mojego grantu naukowego, dlatego że z definicji on jest nieprzedłużalny, ma trwać maksymalnie cztery lata.
Tak jest w umowie. Tu musieliśmy sformułować aneks do diamentowego grantu i wysłać go również przez instytut, dlatego żeby rozszerzyć, czy też wydłużyć okres realizacji mojego zadania o osiem miesięcy, bo tyle mniej więcej trwał ten okres, który się wiązał z zawieszeniem badań na czas koronawirusa. Natomiast dobra wiadomość już jest taka, że od września, czyli w momencie nagrywania tego odcinka za trzy tygodnie, będę mógł już wrócić do prowadzenia badań i zacznę jeździć po pierwszych zakładach karnych. Nie będzie ich dużo i też takie sobie lokalizacyjnie ustawiłem, żeby już nie robić czegoś takiego, co robiłem dwa lata temu, czyli takich wycieczek do zakładów karnych na tydzień, czy też tam dłuższy okres czasu. Teraz jednak chciałbym to zorganizować w ten sposób, że, że wstaję rano i się budzę w moim łóżku, po czym jadę do jakiegoś zakładu karnego rano, wracam po południu i też znajduję się już u siebie w domu. Problem z tymi zakładami karnymi, które gdzieś były na uboczu Polski, które gdzieś po prostu były daleko od mojego miejsca zamieszkania, polegał na tym, że nawet jeżeli to były dobre zakłady karne, to znaczy w rozumieniu badawczym, że była tam dobra grupa badawcza, że było dużo osób, których na przykład zdiagnozowano zaburzenia preferencji seksualnych, to problem polegał na tym, że szybko zacząłem się wypalać, z tego względu, że takie badania można prowadzić właściwie od godziny dziesiątej do godziny czternastej, piętnastej, a więc właściwie cztery pięć godzin w ciągu dnia, a w dalszej kolejności, jeżeli jest się w jakimś obcym mieście, jest się samemu i za bardzo nie ma co robić, oto człowiek zaczyna się już trochę tym zajęciem nużyć, a po drugie też siłą rzeczy chyba do niego już nie podchodzi, nie podchodzi z takim dużym entuzjazmem, jak być może na początku. Jak robiłem badania w zakładzie karnym w Sztumie, to miałem też o tyle dobrze, że mogłem spać na terenie zakładu karnego, nie w celi, ale w takim specjalnym pokoju dla gości, czy właściwie w części zakładu karnego, która była określona właśnie jako taki pokój, pokój, pokój dla osób przejezdnych. Bardzo ciekawe przeżycie. Kilka, czy też właściwie kilkanaście nocy na terenie zakładu karnego w ten sposób udało mi się spędzić. Ale już teraz na dokończenie tych badań już tak nie będę szaleć, tak jak jeszcze kilka lat temu, tylko właśnie postaram się o to, żeby lokalizacyjnie te zakłady karne mieć bliżej. Włącznie będę w czterech zakładach. W jednym w zakładzie karnym w Siedlcach, w dalszej kolejności w zakładzie karnym chyba też właśnie w okolicy Warszawy gdzieś i dwa zakłady karne sobie jeszcze zostawiłem tak lokalizacyjnie bliżej mojego miasta rodzinnego, bo tutaj przynajmniej dobre jest to, że Można spędzić kilka chwil z rodziną, po czym znowu kolejnego dnia pojechać i dalej te badania prowadzić. One niestety mają to do siebie, że są dosyć długie, że ich realizacja nie jest prosta i też bardzo zależy, na kogo się trafi, bo same badania są anonimowe. Natomiast no, to, co jest wymagane, to jest, to jest złożenie podpisu na formularzu świadomej zgody. No bo nie można prowadzić badań naukowych bez zgody danej osoby no na to, żeby w tych badaniach wziąć udział. Natomiast przez część osób osadzonych to jest niestety interpretowane w ten sposób, że badania tak naprawdę nie są anonimowe, że oni skoro się podpisują swoim imieniem i nazwiskiem, no to gdzieś potem te wyniki mogą być z nimi powiązane. No co jest no, całkowitą bzdurą i też nawet pod takim względem pragmatycznym nie wydaje mi się, żeby ktoś na etapie prowadzenia badań naukowych, nawet jeżeli by to były dane powiązane z rzeczywistymi danymi osobowymi, był po prostu zainteresowany uzyskaniem wglądu w taką dokumentację. To jest niestety problem praktyczny, dlatego że on się przekłada albo na czas badania, no bo trzeba za każdym razem tłumaczyć, że jest inaczej, albo się właśnie wiąże z większą czy też mniejszą tak naprawdę grupą badawczą. Mogą się w takim razie zgłaszać częściej osoby, które będą chciały coś konkretnego dzięki tym badaniom uzyskać. Przyjdą z takim przeświadczeniem, że zapisując się na nie, będzie im później, nie wiem, łatwiej uzyskać przepustkę, czy jakąś nagrodę, czy tam cokolwiek coś innego, ale też bardzo dużo osób może rezygnować na, z tych badań na samym etapie właściwie zapoznawania się z instrukcją, tak, bo jak zobaczą formularz świadomej zgody, no to niestety czasami takie, takie reakcje też się pojawiają. Także badania do diamentowego grantu i badania do pierwszej pracy doktorskiej przedłużą mi się o osiem miesięcy. Nie wiem w związku z tym, jak zrobię z obroną pracy doktorskiej, dlatego że chciałbym już ją mieć, chciałbym już mieć obroniony ten doktorat, przede wszystkim dlatego, żeby studenci przestali mnie w e-mailach tytułować szanownym panem magistrem. Jakoś mam, mam uczulenie na ten zwrot. Nie mogę się już właściwie doczekać, aż ten, aż ten doktorat już będzie. Z drugiej strony nie wiem, jak to opóźnienie w realizacji badań przełoży się na moją rozprawę i na cykl publikacji naukowych, na których właściwie chciałem mój doktorat oprzeć. Tutaj właściwie zbyt dużo do powiedzenia nie mam, właściwie zależy to od tego, jak sytuacja się w dalszej kolejności rozwinie. A w tym oczekiwaniu na rozpoczęcie badań do diamentowego grantu, czy też badań związanych z sieciami neuronowymi, zajmuję się dalej moją grą dydaktyczną Esteville i tak, rzeczywiście to jest projekt, który bardzo mnie ostatnio angażuje. Daje mi też sporo frajdy i sporo radości z wykonywanej pracy.
Po pierwsze jest to właśnie spełnianie tych dziecięcych marzeń związanych ze stworzeniem własnej gry komputerowej, a po drugie to jest po prostu fajne. Stworzyłem pierwszą wersję gry, właściwie może nie gry, tylko konceptu gry. Opatrzyłem ją wersją zero przecinek jeden i podzieliłem się z moimi pierwszymi testerami, czy też osobami, z którymi tą grę konsultowałem pod względem technicznym, czy też merytorycznym. Uzyskałem naprawdę wiele fajnych ankiet później co do samego pomysłu na grę i sposobu jej realizacji. Dzięki temu wiem, na czym mam się skupić już na tych dalszych etapach pracy z moją grą. Wiem na przykład o tym, że trochę przesadziłem z długością intra, że mogłoby być trochę krótsze i może by się przydał jakiś przycisk do przewijania tych elementów historii, które być może nie są aż tak bardzo interesujące z punktu widzenia gracza. Uzyskałem też kilka ciekawych komentarzy bardziej technicznych związanych ze światem gry, jaki w tej chwili projektuję. O ile osobiście mam dosyć spore doświadczenie jako takie w grach komputerowych, w grach na konsolę, to tworzenie własnego świata gry i sposób myślenia w pojedynkę o mechanikach, jakie, jakie chce się wykorzystać, to jest naprawdę trudne zadanie. To się wydaje proste i później jak w tą grę się gra, to też wydaje mi się, że, że poczucie tego, że to jest gra o dosyć prostej mechanice, to mm, jednak nic bardziej mylnego, bo brak przemyślenia kwestii związanych z, z samym sposobem prowadzenia gry będzie się po prostu potem bezpośrednio odbijać na jej jakości. Uzyskałem też komentarze i to właściwie jest chyba najbardziej dla mnie cenna rzecz do tej części bardziej merytorycznej, bo w moim koncepcie gry zbyt dużo samej komunikacji medycznej nie było, ale pojawiały się takie dwa główne elementy. A oprócz tych dwóch głównych elementów, no to oczywiście była historia. Na historii chyba skupiłem się w największym stopniu. Najbardziej zależało mi na tym, żeby tego gracza jak najlepiej wprowadzić w sam świat, który w grze przedstawiłem. Jeżeli to ma być gra dydaktyczna, no to ten element, który się wiąże z, z prowadzeniem dydaktyki, musi być w tej grze najlepszy, no bo to jest właściwie sens jej istnienia, tak? To, to jakby to bez tego by nie było gry dydaktycznej, tylko jakaś przeciętna gra R P G, w którą być może nikt by nie zagrał. Więc miałem pomysł na to, żeby rozmowę z pacjentami prowadzić w taki sposób, że występuje dialog pomiędzy graczem a pacjentem. Jest kilka możliwych opcji do wyboru i każda z tych opcji wiąże się z odpowiednią wagą punktową. Na przykład rozmowę można zacząć od dzień dobry albo od dzień dobry, jestem zielarzem, nazywam się tak i tak. Można też nic nie powiedzieć i poczekać na reakcję z tej drugiej strony. Można również powiedzieć w ogóle coś, coś zupełnie innego, na przykład jak się pan dzisiaj czuje. I wybranie każdej z opcji wiąże się z przydzieleniem odpowiedniej liczby punktów i potem te punkty są sumowane na koniec samej rozmowy. Na przykład z tej pierwszej rozmowy testowej, którą zrobiłem, można uzyskać maksymalnie sześć punktów i im lepsze są odpowiedzi gracza, to tym więcej punktów można za taką rozmowę dostać. Pomyślałem też o tym, żeby od razu na koniec tej rozmowy udzielać informacji zwrotnej graczom na podstawie wyborów, które gdzieś podjęli. I tak na przykład, jeżeli ktoś rozpocznie rozmowę od dzień dobry, a nie od dzień dobry jestem zielarzem, jeżeli tej osoby nie widział nigdy wcześniej na oczy, tego swojego pacjenta, oto w informacji zwrotnej dostaje taką informację, że, że dobrze, że ktoś się przywitał, ale przydałoby się jeszcze dopowiedzenie, kim się jest. No i tutaj nie ma pełnego punkta za taką odpowiedź, tylko załóżmy, że jest punktów zero przecinek siedem albo zero przecinek sześć. Oczywiście same punkty i same też mm, poprawności tych odpowiedzi, one będą po pierwsze trochę, trochę jednak subiektywne, ale to jest gra, to nie jest, ym, to nie jest też bardzo, nie wiem, obiektywne narzędzie do testowania studentów. Na pewno ocen na podstawie punktów nie będzie. To jest raczej pewien element rywalizacyjny, który należy w tej grze traktować szacunkowo. I bardzo się cieszę z tego, że ten pomysł spotkał się z pozytywnym odbiorem, że jest już oczekiwanie na to, jak będą wyglądały jakieś inne rozmowy, jak będzie wyglądała punktacja przy innych, nazwijmy to, typach pacjentów. Więc cieszę się, że, że sam, samo to clue tej gry dydaktycznej, że, że, że to jest coś, co da się rozwijać i co, i co ma potencjał na dalszy rozwój. Co do samej historii, która jest przedstawiona w grze, właściwie opinie są skrajne, albo się bardzo podoba, albo się bardzo nie podoba. Miałem dwie takie ankiety, w których ktoś napisał, że, że ten klimat fantasy jest okej, da się przez niego przejść, zagrałby w tą grę dla tej wartości dydaktycznej, ale no nie jest to coś, czym on się interesuje na co dzień. Natomiast też spotkałem się z takimi opiniami, że jeżeli nawet ktoś się nie interesuje na co dzień fantasy, że nie ma z tym jakiegoś zbyt dużego kontaktu w życiu, oto to jest taki dla niego ciekawy element, który mu tą rozgrywkę urozmaica. No i oczywiście najlepiej to wypada u graczy, którzy, którzy się interesują fantasy, którzy grają też w inne gry. No to tutaj odbiór właściwie tej części związanej z historią był oczywiście najlepszy. Także z historią właściwie tak jak podejrzewałem, że będą osoby, którym to się podoba, będą osoby, które stwierdzą, że to im się nie podoba, ale tak czy tak jako taka główna rama spinająca całą grę i sprawiająca, że jest ona trochę bardziej ciekawa niż takie niż taka próba oddawania w stu procentach rzeczywistości, że to jest, że to jest coś, co też będzie wartością dodaną dla graczy później. W najbliższym czasie na pewno skupię się dalej na rozwijaniu mojej gry. Zgłosiłem ją już jako, jako fakultet na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym, a więc jeżeli wszystko dobrze pójdzie, no to już w grudniu, w styczniu studenci, którzy będą zapisani na ten fakultet i żeby ukończyć go, zdobyć ten punkt E C T S na swoich studiach, będą mieli za zadanie ściągnąć tą grę i ją przejść, a następnie przesłać dane i logi, e, łącznie ze swoimi odpowiedziami pisemnymi, które, których również w grze się udziela. Jestem niezwykle ciekawy, jak to wyjdzie, ile osób będzie w ogóle zainteresowanych tym fakultetem i jak ta gra sprawdzi się już w praktyce dydaktycznej. A oprócz tego czekam na rozpoczęcie dalszych prac przy zbieraniu dalszej dokumentacji badawczej. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Jak zwykle czekam na Wasze reakcje, na wiadomości na Facebooku, na Instagramie oraz od niedawna na Twitterze. Zachęcam również do szerzenia wieści o istnieniu tego podcastu dalej, do, do przesyłania wiadomości do Waszych znajomych. Wiadomo, że im będzie nas więcej, tym będzie, tym będzie raźniej, a i też bardzo się cieszę z tego, że jak na to, jak niszowe jednak są tematy, o których mówię w czasie tego podcastu, no to też nieustannie obserwuję, jak właściwie z miesiąca na miesiąc jest coraz więcej słuchaczy, jest coraz większa liczba odtworzeń i też nie ukrywam, że sprawia mi to, mi to radość. Dziękuję jeszcze raz i słyszymy się już w kolejny poniedziałek. Cześć!